Niestety, to są fakty. Niesamowity świat Gumballa po tylu latach emisji oficjalnie się kończy. Jak to odbije się na Cartoon Network, to nie wiem, ponieważ w niedalekim czasie skończyły się także dwie kultowe kreskówki, czyli Pora na przygodę oraz zwyczajny serial, a więc może to oznaczać nową erę na kanale Cartoon Network. W dzisiejszym odcinku chciałem porozmawiać i dokładnie przeanalizować, co może wydarzyć się w ostatnim odcinku serialu Niesamowity świat Gumballa. Kochani, jeśli zostawicie pod tym odcinkiem 60 łapeczek w górę, to po premierze tego odcinka w języku polskim nagram na niego reakcję, no chyba z kamerką. No zobaczymy, jak to wszystko wypali. I zostawcie suba z dzwonem, jeśli chcecie zostać na dłużej w tym kreskówkowym świecie. A my już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do odcinka. Tytuł odcinka, który zwieńczy przygody Gumballa i Darwina, będzie mieć tytuł Inkwizycja, a jego oficjalna premiera będzie mieć 24 czerwca w Ameryce. Opis odcinka opowiada o inspektorze zła, który będzie próbować wyniszczyć wszystkie kreskówkowe postacie we świecie Elmore. Co może się pojawić w odcinku? Bardzo zaintrygował mnie epizod pod tytułem The Future, czyli w języku polskim Przyszłość, w którym dowiadujemy się, że Barbara przewiduje przyszłość i została porwana przez Roba. Co przykuwa uwagę, to obrazy, które namalowała Barbara i które znajdują się na ścianie. Większość z nich miała swoje miejsce w tej kreskówce, ale co warto zaznaczyć, to to, że po lewej stronie są wydarzenia radosne, kolorowe, wymalowane szczęśliwymi kolorami, a po prawo są to smutne obrazy, z których ciężko cokolwiek zobaczyć. Przedstawia to pewnego rodzaju sposób myślenia Barbary. Jednak to, co bardzo dało mi do myślenia, to słowa pani Banan o tym, że nie ma w ogóle przyszłości, a scena ta miała miejsce pod koniec odcinka Przyszłość.
But there is no future.
Bardzo możliwe, że Barbara wie o końcu kreskówki i niektóre z tych obrazków to podpowiedzi do finału i co może się w nim wydarzyć. Przypuszczam, że otchłań może grać bardzo ważną rolę w finale, z tego powodu, że Rob powrócił właśnie z niej, a więc jest jeszcze większa szansa na jej pojawienie się. Niestety będzie to tylko i wyłącznie 11-minutowy odcinek, a więc nie wiem, jak to będzie się wszystko miało do tego i czy twórca oraz cała ekipa zdąży to wszystko zmieścić w takim krótkim odcinku. Mam nadzieję, że będzie jakiś dodatkowy special lub film, który dokładnie przedstawi wszystko to, co może wydarzyć się w finałowym odcinku Gumballa. Lecz jednak pojawia się kolejna tajemnicza postać, która jeszcze bardziej zaciekawa co do finału. Na samym końcu epizodu pojawiają się dziwne rysy postaci, podczas gdy ekran zaczyna się dziwnie ruszać. Bardzo możliwe, że jest to postać, która znajduje się w ostatnim obrazie po prawej stronie. Jest ona tajemnicza i z tego, co mi się wydaje, nigdy nie pojawiła się w tej kreskówce. Jak sam opis odcinka stwierdza, że ma pojawić się inspektor zła, to przypuszczam, że może być ta postać, która pojawiła się pod koniec odcinka podczas tego szeleszczenia ekranu lub ta, która pojawiła się na obrazie.
Jestem bardzo podekscytowany finału ostatniego odcinka Gumballa. Napiszcie mi, czy wy też i co sądzicie. Podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach i jak wy przypuszczacie, co może wydarzyć się w ostatnim odcinku niesamowitego świata Gumballa. A więc okej, bardzo dziękuję wam za uwagę. Zachęcam was do zobaczenia moich innych, poprzednich odcinków, do których mieliście linki gdzieś na górze w karcie oraz teraz, które widzicie sobie tutaj, i kliknijcie moją ikonkę, tutaj macie na środku, i zasubskrybujcie kanał. Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się do następnego. Mówił do was Pichał. Cześć, cześć!